Podcasty Morskiego Centrum Nauki w Szczecinie.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku podcastu popularno-naukowego, jaki prowadzimy w Morskim Centrum Nauki w Szczecinie. Dzisiejszą gościnią podcastu jest przedstawicielka pracowni edukacyjnych Anna Gauza, edukatorka, popularyzatorka nauki oraz przewodniczka muzealna. Witam serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Będziemy dziś rozmawiać o najnowszej propozycji edukacyjnej Morskiego Centrum Nauki, jaką są zajęcia edukacyjne, które prowadzone będą w tematycznych pracowniach. Na początek mam do Ciebie pytanie, jakiego rodzaju pracownie będą działały w Morskim Centrum Nauki i czego możemy się w nich spodziewać?
W naszej instytucji będą działały trzy pracownie edukacyjne: biologiczno-chemiczna, STEAM i modelarska. Planując te przestrzenie, chcieliśmy, aby było to miejsce, które będzie zachęcać do kreatywnego zdobywania wiedzy. Naszym głównym mottem jest nauka przez zabawę. Wiem, że motto to jest dosyć popularne i różne instytucje nauki i kultury się nim promują, ale u nas faktycznie chcemy, żeby ta nauka odbywała się w fajnej, przyjaznej atmosferze. Jak Państwo nas niedługo odwiedzą, mam oczywiście taką nadzieję, to zobaczą przestrzenie, które są nie tylko bardzo fajnie udekorowane, wyposażone, ale również sprzęt jest na najwyższym poziomie i dzięki całej tej infrastrukturze, wyposażeniom będziemy mogli przeprowadzać przeróżne eksperymenty i realizować naszą ofertę edukacyjną w praktyce.
Do kogo skierowane są te zajęcia? Tylko grupy zorganizowane będą mogły w nich uczestniczyć, czy osoby indywidualne również znajdą tam coś dla siebie?
Grupy zorganizowane będą mogły nas odwiedzać od wtorku do piątku między godzinami dziewiątą i czternastą trzydzieści. Zajęcia są przygotowane dla dzieci już od trzeciego roku życia, ale oferta kierowana jest również do szkół podstawowych i ponadpodstawowych, a także dla dorosłych. W każdej pracowni maksymalnie możemy przyjąć szesnaście osób plus opiekuna i tutaj zachęcam, żeby grupa zawsze była z opiekunem. Oczywiście chodzi nam o bezpieczeństwo nas wszystkich. Zajęcia będą trwały około jednej godziny zegarowej. W naszej ofercie znajdą się również zajęcia indywidualne, są one aktualnie w przygotowaniu i tutaj zachęcam, żeby śledzić nasze media społecznościowe, ponieważ tam będą pojawiać się wszystkie informacje.
Aniu, jesteś jedną z dwóch edukatorek w pracowni o dość tajemniczej nazwie STEAM. Uchyliłabyś rąbka tajemnicy i zdradziła, co ten skrót oznacza i jaki jest cel zajęć w tejże pracowni?
Słowo STEAM jest akronimem angielskich słów, po polsku tłumaczymy je jako nauka, technologia, inżynieria, sztuka i matematyka. W naszej pracowni będziemy stosować metodę interdyscyplinarną. Chodzi o to, że na zajęciach będziemy łączyć ze sobą różne dziedziny nauk, te, które przed chwilą wymieniłam.
Myślę, że najlepiej będzie opisać na konkretnym przykładzie, o co chodzi w tej metodzie i tutaj posłużę się jednym ze scenariuszy, który będzie w naszej ofercie edukacyjnej. Jedną z pomocy dydaktycznych, które będziemy używać, będzie robot edukacyjny Photon. Jest to robot, który może zostać zaprogramowany, może się zaświecić na różne kolory, wydać różne dźwięki. I zadaniem uczestników na zajęciach będzie zaprogramowanie go tak, aby wykonał misję na dnie oceanu. Tutaj oczywiście proszę o trochę wyobraźni. Misja na dnie oceanu wiąże się z poznaniem różnych zwierząt, różnych roślin, różnych miejsc, które możemy odnaleźć w morzach i oceanach, więc zaczynamy od edukacji przyrodniczej i biologicznej. Krok drugi to jest programowanie, czyli zdobywamy kompetencje dwudziestego pierwszego wieku, a krok trzeci to jest praca w grupach, dokładność, cierpliwość, więc kształtujemy tutaj kompetencje miękkie. Cały scenariusz jest oparty na wzbogaceniu przeróżnych elementów, zarówno zdobywania wiedzy merytorycznej, jak i właśnie poszerzania kompetencji potrzebnych w społeczeństwie.
Jednym słowem, chcecie pokazać, że przedmioty szkolne, takie jak matematyka, technika czy biologia, są ze sobą mocno powiązane i nauka o nich może odbywać się również poprzez świetną zabawę. Czy pracownia STEAM będzie jedynym miejscem, gdzie będzie można coś skonstruować?
Dla wszystkich chętnych, którzy są zainteresowani konstruowaniem i majsterkowaniem, została przygotowana pracownia modelarska. W tej pracowni każdy będzie mógł samodzielnie wbić gwoździa, obsłużyć suwmiarkę, miarkę krawiecką czy dokonać prostej obróbki drewna. I tutaj proszę się nie zniechęcić, jeśli ktoś nie ma zdolności technicznych. W naszej pracowni chcemy właśnie otworzyć osoby na nowe hobby czy na nowe zainteresowania. Więc jeśli ktoś chciałby spróbować swoich sił właśnie w tych obszarach, które wymieniłam, to będzie taka szansa. W pracowni znajdą się również drukarki trzy D, skaner trzy D, ploter laserowy, zestawy do nauki elektroniki. Także oferta w tej pracowni również będzie bardzo bogata. Jeden ze scenariuszy, który został przygotowany na październik, dotyczy praw fizyki, a mianowicie siły wyporu i gęstości. Uczestnicy dowiedzą się, dlaczego statki pływają i co to w ogóle znaczy. Będą mieli okazję stworzyć własnoręczne konstrukcje pływające napędzane powietrzem. Na innych zajęciach z kolei zapoznamy się ze sprzętem, który jest używany w pracowni stolarskiej. Uczestnicy będą mogli zrozumieć różnicę między gwoździem, śrubą i wkrętem. Własnoręcznie wykonają własny projekt, oczywiście wcześniej go zaplanują i zmierzą różne elementy, które będą potrzebne do jego wykonania.
Czyli każda młoda osoba, która będzie uczestniczyć w waszych zajęciach, nabędzie umiejętności posługiwania się podstawowymi narzędziami, tudzież maszynami. Powiem szczerze, że brzmi to bardzo zachęcająco i wydaje mi się, że nie jeden dorosły również zainteresuje się zdobyciem takiej wiedzy.
Przejdźmy teraz do pracowni biologiczno-chemicznej. Myślę, że wiele osób zastanawia to, czy będzie można w niej samodzielnie przeprowadzać między innymi eksperymenty chemiczne lub obserwować różnego rodzaju na przykład mikroorganizmy pod mikroskopem. Nie wszystkie szkoły zapewniają takie możliwości swoim uczniom, a sama teoria bywa bardzo trudna do przyswojenia.
Wszystko, co nas otacza, to biologia i chemia, więc wśród naszych pracowni nie mogło zabraknąć laboratorium biologiczno-chemicznego. I tak, to jest prawda, będzie można bez żadnych skrupułów i bez zawstydzenia podglądać bakterie i inne komórki pod mikroskopem. W tej pracowni uczestnicy samodzielnie odkryją prawa natury rządzące naszym światem. Przyjrzymy się naszemu otoczeniu zarówno w skali makro, ucząc się o oceanach i puszczach, ale również w skali mikro, analizując poszczególne atomy tworzące nasze otoczenie. Dowiemy się między innymi, dlaczego rafy koralowe umierają i jaki mamy na to wpływ. W najbliższym czasie będą mogli Państwo wziąć udział również w doświadczeniach na podstawie jabłek, ale tutaj nie chcę też zdradzać za dużo szczegółów. Wszystkie doświadczenia będą wykonywane samodzielnie przez uczestników. Będą oni wyciągać wnioski, przekonają się, jak pracuje się w prawdziwym laboratorium. Chcemy umożliwić każdemu dociekanie, odkrywanie i rozwijanie siebie. W ofercie pracowni biologiczno-chemicznej znajdą się również kursy maturalne, które ruszą od października. Na nich między innymi dowiecie się, jak wytworzyć bioplastik z banana. Także tutaj też zachęcam do śledzenia mediów społecznościowych.
Można już zapisywać się na zajęcia i oczywiście najważniejsze pytanie, od kiedy ruszają pracownie?
Zajęcia grupowe ruszają od trzeciego października, natomiast zapisy na nie rozpoczynają się już jedenastego września o godzinie jedenastej. Wszystkie osoby, które chciałyby dowiedzieć się znacznie więcej o naszej ofercie, zachęcam do skorzystania z naszej strony internetowej centrum nauki kropka e u lub szukać informacji w naszych mediach społecznościowych. Opiekunom grup proponuję, aby możliwie jak najwcześniej umówili termin wizyty. Nasz kalendarz zapełnia się bardzo szybko. Bilety do pracowni będzie można nabyć na stronie internetowej w zakładce Kup bilet. Do południa oferta jest przeznaczona tylko dla grup zorganizowanych. Jeśli połączymy zajęcia ze zwiedzaniem wystawy, wówczas zapłacimy czterdzieści złotych za osobę. Ale można zapisać się również na zajęcia bez zwiedzania wystawy i wtedy cena za udział to jest dwadzieścia złotych od osoby. Gwarantujemy, że ciekawie zaprojektowana przestrzeń zachęci do zabawy i radosnego spędzania czasu. Nuda? Nie u nas. Zaręczamy, że nie będzie na nią czasu. Do zobaczenia.
Aniu, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę i wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu Morskiego Centrum Nauki. A moją dzisiejszą gościnią była Anna Gauza, edukatorka w pracowni STEAM oraz popularyzatorka nauki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Podcasty Morskiego Centrum Nauki w Szczecinie.